Fajne te hard tarule z tymi serwerami. Co za banda partaczy! Znowu padły serwery? Czy będzie rekompensata w postaci bufnięcia Shida? Za to kowarię to lodową tarczę usuńcie, okej? Czemu mam 5 minut oczekiwania na napisanie czegoś tutaj? Tanar upada po raz trzeci. RIP Izin. Trzy osoby w jednym momencie chciały zagrać. Mam nadzieję, że Izin zmartwychwstanie szybciej niż po 3 dniach. I wraza bardzo oddawał. Wiedziałem, że to błąd. Czemu mam 5 minut oczekiwania na napisanie czegoś na Discordzie? Testy wytrzymałościowe przed eventem. Podsumowanie. Jeło szybciej niż miało. Działa! Miło było. Jedziesz z nim! Lil Uzi Vert banuje za prawdę. Prawdę można wyrazić w kulturalny sposób. Nie będę tutaj trzymał toksycznych, niewychowanych i niekulturalnych graczy. Uczcijmy minutą ciszy biedne chomiki. Ale syf ten serwer! Izin też zdechł. No cóż, żyjemy w czasach komuny, gdzie każde słowo musi być przychylne wobec administracji. Ty żyjesz w bańce najwidoczniej, jeśli na porządku dziennym klniesz do każdego. Dyplomatyczne określenie patologii. Moim zdaniem kultura w grze być powinna, ale z drugiej strony w tej grze można dostać bana za byle co. Jest to chyba jedyna taka gra na świecie. Stacja 9. Tanar upada po raz trzeci. To ten wyczekiwany buff ryca i druida. Mogą bić V2 tak szybko jak voodoo. <laughs> Czyli nie bić, bo padły serwery. Tanar powinien już śmigać. Izin faktycznie ma problemy? Badamy temat. Gdzie są sprawozdania finansowe od 2021 roku do 2023 roku? I czemu od 2016 roku firma nic nie zarabia? Nie montujcie Justek. On tylko robi content do odcinka Balaciego, okej? Styrta się pali tam, w Białym Księżycu. Styrta, styrta skrętek wystających z serwerowni. Tanar działa fajnie. To co? Haha. I nie było sprawy. Jakie haha? Srebrna powiedziała, że nie dla Tanar haha. A po restarcie będzie ups, here we go again. Dosyć, że jeszcze obudziliśmy Balociego, to jeszcze zarobi zawrotne 15 groszy za sensa za odcinek, a tu jeszcze podatek odjąć i jak tu żyć. Zgadza się, dlatego zachęcam do zostawienia łapki w górę pod filmem, aby jak najbardziej zwiększyć jego zasięg. Dzięki. Jak chcesz z Drygiem gadać, to wyślij oficjalne pismo na adres biura. Tutaj nie ma miejsca na takie trollingi. Jakbym mógł poprosić o adres do biura lub e-mail, żebym mógł wysłać oficjalne zapytanie. Wpisz w Google Broken Ranks politykę prywatności, masz się w regulaminie też. Tymczasem Whitemoon na Google. Uzi, przyjrzy się ktoś mojej sprawie zgłoszonej w błędy i pomoc? Bo tak trochę nie mogę tego zgłosić na support, bo nie mogę na niego wejść. Teraz mam jakby ważniejsze sprawy. Baloczi, siema szczerze o BR-ze. No siema. Fajnie wrócić po robocie do domu, pograć chwilkę wieczorem. Dziękujemy. Świąt nie będzie? Jak staniesz przed lustrem i powiesz 3 razy dzięki za haha, to pojawi się srebrna i nie będzie. Sytuacja prosi się o odcinek specjalny. Właśnie teraz mamy tego skutki. Skarbówka się dobiła do Ferrari Dryga i mamy oficjalny event zamknięcia firmy Whitemoon. To może dziady instead? Dziady to masz na Tanarze. A w dzisiejszym repertuarze szczerze o BR-ze 1. Nie działają serwery. 2. Gdzie są sprawozdania finansowe? Tymczasem Whitemoon. Co to za sztuka skręcić dwa kabelki? Siema Baloczi, wisicie 6 tropów trwogi, 2 średnie flaszki, orcze zioło i lawę z kemenak. Zapraszamy na support. Wisicie duszę Worlinga! Siema, co się dzieje, że taki spam na DC? Jestem w pracy na drugiej zmianie i nie wiem, co mnie omija. Serwery RIP. Robimy ściepę na zapasowe chomiki i karmę dla nich.
O 21 będzie restart serwerów Tanar oraz Izin. Wyciekły nagrania z kamer serwerowni Whitemoon Games. LOL? Yummy! Baloczi, weź o mnie wspomnij, jak będziesz filmik z tego kręcił. Dzięki. Możesz nie udźwignąć tej sławy. Szczerze o Beerze, jak naprawić serwery? Tak, Baloczi, czekamy. Ustawka, aby Baloczi miał content. Tak jest. Just observing. Powinno być just screening. Pozdrawiam, jeśli będę na odcinku. Aha, nie tylko ja jestem atencjuszem. No, każdy po części jest, ale to real talk. Baloczi nie przepuści takiej okazji. Katarynowi też haha dajcie za to, że musiał patrzeć na płonący Tanar. Tymczasem w serwerowni Whitemoon. Kurde, coś z tego małem. Haha na psycho. Tanar jak zwykle zdycha jako pierwszy. Nie dość, że event zajebisty, to jeszcze serwery stabilne. Tanar upadł po raz drugi. Padł Tanar? Czy mi się wydaje? Bo zalogować się nie da. Nie no, wydaje wam się, co wy. Przerwa obiadowa. Chomiki karmią. Taern ciągle płonie. Którzy z administracji już korzystają, że serwery padły. Baloczi trzeba bossa przywołać. Szkoda, że to jak na forum nie robią, żeby wyłączyć czat przy takich waszych płaczach, abyście się bardziej wkurzyli. Nie zerwaj się. Tymczasem Drygu jaja maluje. Ksiądz serwerownie poświęcił i zwarcie. Tanar. Drygu widzi, że macie okna nieumyte i wyłącza serwer co godzinę, dopóki nie będą umyte. Proste. Śmiesznie. W ramach rekompensaty jeden kapisanek na głowę dla każdego. Specjalnie L4 wziąłem na event. Nie tylko ty, bo Drygu jak widać też. A ekipa milczy. Pewnie według nich nic się nie dzieje. Mogę jedynie powiedzieć, że pracujemy nad tym, ale nie wiem, czy to coś ci da. A od ilu lat trwają prace? W oczekiwaniu na event. Można wycofać L4? Bo chyba nie warto było je brać na event. Serwery też wzięły L4. Tyle ile reakcji będzie pod tą wiadomością, to Drygu rozda każdemu tyle jajek, jak serwery będą już działać. Baloczi, dawaj jakiś stream z Goticzka, co? O, tak, na streamy z Goticzka zapraszam. Oraz zachęcam, aby zostawić na kanale suba oraz kliknąć w dzwoneczek, co by nie przegapić powiadomień o streamach z Gothica bądź streamach z Broken Ranks. I co, będzie haha? Nie dla ps... znaczy Tanar haha. No, to wiemy, gdzie pieniądze z platy idą. Panie pewnie zadowolone, a Drygu zarobiony. Kiedy zmniejszy się cooldown? Jak ludki przestaną się za bardzo ekscytować. Jak to ocenisz, mając aktywny cooldown? Here we go again. Znowu? No naprawili. Mnie właśnie wywaliło z Tanaru. Już widzę, jak to jutro o 9 będzie. Serwery wstały, a w przypadku utraty insty zapraszam na support. Można skiny dodać, czy godzinny update to za mało? Psycho z grupek to jakiś żart? Na V2 lepiej wychodzi. Trochę dużo leci z grupek. Kiedy Shadow Nerf dropa? Event nie zaczyna się od 10, że już narzekania są na event? Od 9. Nerfik poszedł jak nic. Dobra, zbiłem sobie 3-4 grupki baraniaków. Średni deal siedzieć i bić to cały dzień się zapowiada. Taki idealny event jak zawsze dla damage'a, bez rebalansu resów, by kłute biły coś więcej jak na V2. Rel, z fronta wale takie same kryty jak z Chi praktycznie. Where skiny? Where skiny? W końcu dodali. Czemu w tamtym roku item z pisanki na 60 level warty był ponad bańkę, a teraz postacią w okolicach setnego po 400k? Rip Tanar? Mamo, Tanar znowu nie działa. Ta, pozdro. <laughs> Pali się! Co tam mówiliście, że na sobotę wszystko będzie picobello? Tanar na cmentarzu. Nieoczekiwana fuzja serwerów. Damager żubrówki nie dostał, to przestał w kółeczku biegać. A Trzaskowski mówił, że się pali, to nikt nie wierzył. A to nie ziemia, tylko serwerownia. Dzięki za zwalenie z lecka. To z tymi sprawozdaniami finansowymi. Panowie, ale majówka to dopiero za miesiąc jest. Dobrze, że zapas jest na serwerze, to przynajmniej na evencie lagów nie ma.
Trzeba niestety znów czekać. A Kadarin działa, bo Kadarin to nadserwer, pozdro. Kadarin to większy syf niż mój shit, więc nie wiem, o czym ty gadasz. Rel, tylko Izin. Izin, król! Kurde, szkoda tego eventu. Napaliłem się na niego, a on mega średni. Drop leci z jednej na 20 grupek. Expo okej, ale bez szału, psychosymboliczne. Może pisanki zaskoczą, ale się nie nastawiam. Jakby dali hecha na święta, bardziej byłbym zadowolony. I co? Chyba powrót do latania Ivra. Resp pisanek to też żart w porównaniu do ubiegłego roku. Człowiek myślał, że skoro nigdy nic nie dropi, to chociaż tutaj jakoś na pisankach zarobi, a tu ząg. Fenomenem jest to, jak można bać się dać na trzydniowy event jakichś zajebistych wartości psycho i dropu tropów 10-12 czy odłamków, jednocześnie mając cały czas darmową instę, która sypie psycho, zalewa rynek tropami 7-9, odłamkami i orbami. Powtórka. Tanar is gone. Klasa. Na Izinie trzy pisanki w jednym momencie ktoś zebrał. RIP serwery. Stabilnie. Wszystko jest git. Przestaniecie gryźć kabel? Nie dość, że event zajebisty, to jeszcze serwery stabilne. Dajcie spokój, to dopiero czwarta awaria w ciągu 24 godzin. Tanar dead? Ta? Nie no, wydaje wam się, co wy? Przerwa obiadowa. Serio, nie wiem, czemu serwer Tanar nie jest w stanie sobie poradzić z eventem wielkanocnym, gdy radził sobie ładnie z gwiazdkowym. Tryb powolnie jest włączony. Członkowie mogą wysyłać tylko jedną wiadomość co 5 minut. Komuna! To może jak już działa, to zastąpienie każdej grupki eventowej przez V2. Przynajmniej warto by było bić. Ma ktoś info, za ile znowu wywali? Za 15 minut jakoś. Wow, znowu RIP. Jaja jak berety. Przebieg eventu zależy właściwie od tego, w jaki sposób chcecie spędzić czas. Ulala, serwerki 5 razy już dzisiaj padły. Pamiętajcie, najważniejsza jest dobra zabawa w zacnym gronie. Baloczi, przyzywamy cię! Gówno burza się zaczęła, a serwery w ogniu. Gracze chwalą stabilność serwerów Broken Ranks. Pamiętajcie, że administracja daje 3-dniowe bany nie wiadomo za co, akurat na czas eventu, a potem na suporcie odpiszą sorki. Witam ponownie wszystkich tu zebranych, spotykamy się co 20 minut, jak się nie mylę. Serwerownia dba o to, byśmy spędzili święta z rodziną, a nie przy kompie. Z tego dnia to Baloczi będzie miał materiału na kolejne 100 odcinków szczerze o BR-ze. Tak, i tego wyszło już tak dużo, że tym sposobem kończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję za oglądanie i raz jeszcze zachęcam do zostawienia łapki pod filmem. Z tej strony Baloczi, pozdro.